Jesteśmy na gali rozdania nagród dla najlepszych spa. Powiedz, czy ty osobiście korzystasz z usług spa?
No oczywiście, że korzystam i korzystałem nieraz. E, I mam nadzieję, że po tym e, dzisiejszym wydarzeniu też skorzystam z, z tych nagrodzonych spa, przynajmniej będę miał taki zamiar. E, korzystam, no bo to jest bardzo fajne, e, fajny relaks i można się odprężyć, jeżeli jeszcze ktoś ma dużo obowiązków. Ja w ostatnim czasie e, mam dosyć sporo rzeczy i na planie, i niedługo zaczną się, i zacznie się gra w teatrze, no i też sprawy związane z fundacją, więc myślę, że jak znaj- znajdzie się chwilę czasu, to warto się wybrać aż na taki krótki weekend do takiego spa.
A oprócz, <clears throat> a oprócz spa, czy korzystasz na przykład z medycyny estetycznej? A jeszcze powiem, powracając do samego spa, czy masz swój ulubiony salon spa?
E, Nie, nie korzystam z medycyny estetycznej, nigdy sobie nie robiłem e, żadnych e, jakichś tam zastrzyków, nic takiego. Ostatnio tylko robiłem sobie, nie wiem, czy ja dobrze to nazwę, em, a może to będzie tak nazywał zabieg od- odżywiający e, skórę głowy, czyli to było takie nakłuwanie, ale to robi sobie większość panów, czyli takie e, wstrzykuje się witaminy, witaminy we włosy. Ale jeżeli chodzi o spa, to nie, nie mam jakiegoś swojego, swojego ulubionego. Korzystałem e, z Beautiful Spa, coś takiego, ale to już jakiś czas temu tam chodziłem sobie na treningi A M S, to, to, to pamiętam, ale, ale nie jestem wybredny, więc, więc myślę, że każde spa, w którym byłem, mi się podobało.
Mamy okres ferii. Gdzie planujesz w tym roku wyjechać?
No tak, w tym roku w marcu e, kierunek Alpy, e, włoskie Alpy, e, do e, Villaro, więc będziemy jeździć na nartach. Bardzo, robimy sobie taki męski, męski wyjazd, jadą sami panowie. E, No i na będzie będzie sześć dni, cz- czterysta dwadzieścia kilometrów tras, więc e, no będzie się działo i będzie aktywnie, więc bardzo się już cieszę i nie mogę się doczekać e, tego, tej połowy marca.
Jeżeli chodzi o twoje plany zawodowe, przed wywiadem wspomniałeś, iż współpracujesz z pewną fundacją. O co chodzi dokładnie?
Znaczy jestem e, założycielem tej fundacji wraz z Karoliną. E, Założyliśmy ją e, ponad półtora roku temu, Power Changers, e, która się zajmuje pomocą w Afryce. Do, konkretnie e, obecnie pomagamy w Gambii. Niedawno wysłaliśmy e, prawie dziewięć ton darów e, do tego kraju dla dzieciaków z biednych rodzin. Więc y, działamy dosyć, dosyć prężnie i mamy już szerokie plany na przyszłość. No i mam nadzieję, że wszystko się potoczy dobrze. Więc ta fundacja już, już troszkę jest. Y, Zaczęło się jakieś trzy lata temu, jak ja byłem pierwszy raz w Gambii na takiej misji humanitarnej. Później e, z Karoliną wraz z moją partnerką poleciliśmy tam raz jeszcze i potem powstał taki pomysł właśnie, żeby założyć fundację Power Changers.
E, Powiedz, więcej czasu poświęcasz na um, promocję swojej fundacji, czy obecnie jednak więcej na planie zdjęciowym e, przebywasz?
O, zdecydowanie więcej ostatnio na planie zdjęciowym, dlatego że wątek Rafała Stadnickiego w serialu M jak Miłość, w którym gram już od ponad roku, jest teraz bardzo mocno ro- rozbudowany, więc Codziennie praktycznie w zeszłym tygodniu byłem codziennie na, na planie, więc na razie jakby jestem sfokusowany na to, ale gdzieś tam w międzyczasie staramy się coś jeszcze z takich rzeczy, które trzeba zrobić z fundacją, działać. No ale na razie mówię, kontener dotarł na miejsce, więc to jest najważniejsze, mamy troszkę spokojniejszy czas.
E, Czy twoja postać Rafała w serialu M jak Miłość e, zaskoczy nas w, najbliż- w najbliższym czasie? Co tam będzie działo się? E, Co, to, o czym nikt nie wie jeszcze.
No, będzie się działo, mogę powiedzieć, że pojawią się kobiety w życiu Rafała, które namieszają troszkę. No i nie mogę za dużo zdradzić też, bo wiadomo, żeby nie zdradzać tutaj tego, co się będzie działo, ale na pewno będzie i trochę śmiechu, i będzie trochę takich miłosnych podbojów, że tak powiem, w kierunku Rafała. No, będzie na pewno dużo ciekawych sytuacji. Tyle mogę powiedzieć, więc warto, warto oglądać.
Skąd masz tak dużo czasu, aby tak z jednej strony być na planie zdjęciowym, z drugiej strony udzielać się charytatywnie, a, mm, a dodatkowo jeszcze chodzić na pokazy modowe?
No muszę powiedzieć, że o tych pokazach, już tak troszkę z tych pokazów zrezygnowałem, z tych eventów. Pokazy już dawno nie by-, byłem, no ostatni raz po długiej przerwie, ponieważ i było M jak Miłość, jakby, no nie miałem po prostu kiedy przyjść na żaden event, więc te pokazy już tak troszkę odeszły na dalszy plan, ale oczywiście tam, gdzie, gdzie warto, tam, gdzie zostanę zaproszony, to tam idę, ale jeżeli chodzi o fundację i serial, no to ja uważam, że jeżeli ma się dobrze wszystko zaplanowane i chce się coś robić, nie szuka się wymówek, to wtedy na wszystko znajdzie się czas na pewno.